Tu mamy dwa miejsca tłuste. Tu i tu. No i będziemy zaraz patrzeć.
Nie, no to się kurwa marzy, wiedziałem, że się będzie mazać, bo ja już to przerabiałem.
No. I druga.
Nie wiem, którą wziąć, wezmę to na początek. Samo to już teraz widać, nie?
Jest już różnica teraz.
Po jednym przekręceniu.
Po jednym tym. Nie było jeszcze suchsze, to by było lepiej.
No czekaj, to wezmę. Ta jest susza.
Nie, no jest różnica. I to mówi człowiek, który to wycierał już setki razy. A weź jeszcze spróbuj to powycierać. To się tylko rozmazuje.
Rozmazałeś. A wezmę na wszelki wypadek drugą jeszcze, poczekaj.
No. Mamy to jako jeden ciągły filmik. Dobra. Nie, no to się, to się porozmazuje. Nie, jest różnica. Weź, tu są smugi. Tu są smugi tłuste, a tutaj nie ma.
Tłuste jest, nie?
No. Patrz, o, trzesz i rozmazujesz. No widać, widać. Jest różnica.
No.
Jak nic.
A to nie było przecierane na sucho jeszcze. Jakbym teraz tutaj przetarł na sucho.
No.
O.
Zobacz. A tutaj nie ma nic.
No. O. Tu widać różnicę.
Teraz widać tutaj pewne smugi. O. Widać, widać jak się o, maże. I tutaj to się kończy.
Światło było.
E, zupełnie inaczej to wygląda.